Deadline Day, a więc ostatnie dni, ostatnie godziny okienka transferowego w Polsce. Jak to dokładnie wyglądało, jeżeli chodzi o tę ostatnią prostą tego czasu zakupów w naszej kochanej Ekstraklasie. szóstego września zakończył się czas zakupów, koniec okienka letniego dwa tysiące dwudziestego czwartego i to też jest, myślę, taki czas, żeby sobie teraz pewne historie podsumować, a więc przedstawić Wam najciekawsze transfery, które się właśnie wydarzyły w ostatnich godzinach tego okienka transferowego. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Witam i zapraszam Was w specjalnym materiale dotyczącym najciekawszych transferów podczas Deadline Day. Na samym początku, zanim zaczniemy, zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału, też gorąca prośba, jeżeli chodzi o łapki w górze pod filmem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie dołączcie do naszej piłkarskiej, sportowej rodziny, klikając właśnie w przycisk subskrybuj. A teraz, zanim wejdziemy w ten klimat transferów, zanim powiemy sobie szczegółowo o, o tych najciekawszych ruchach, przedstawię Wam takie, powiedziałbym, takie kalendarium, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o zamknięcie okienka transferowego w różnych ligach, bo tak jak powiedziałem wcześniej, w Polsce to jest szósty dzień września, natomiast w niektórych krajach to okienko zamknęło się trochę wcześniej, a w niektórych krajach to okienko jeszcze trwa, stąd mówi się na przykład dużo o możliwych przenosinach Nikoli Zalewskiego do Ligi Tureckiej, ponieważ nad Bosforem cały czas ten transferowy szał panuje. Natomiast tak to wygląda, jak w tej chwili widzicie, te pięć topowych lig, a więc Anglia, Hiszpania, Włochy, Francja i Niemcy, to się wszystko zamknęło pod koniec sierpnia, dokładnie trzydziestego sierpnia. Mamy też okienka transferowe w Portugalii czy w Holandii, one się zamknęły drugiego września, cztery dni później okienko transferowe w Polsce, także w Ukrainie, czy na przykład w Belgii właśnie się zamknęło, a więc szósty dzień września. No i później mamy dziewiąty dzień września, tutaj mamy końcówkę tego czasu zakupów w lidze rumuńskiej czy w lidze szwajcarskiej. Natomiast z tych takich ciekawych historii, które nas interesują, więc gdzie jeszcze można tutaj dokonywać wzmocnień transferów, to jest Liga Grecka, jedenasty dzień września, no i tak jak powiedziałem wcześniej, Liga Turecka, tutaj można dokonywać tych zakupów, tych transferów jeszcze do trzynastego września. No i teraz myślę, że możemy sobie zacząć ten przegląd transferów, a więc najciekawsze ruchy pod koniec tego okienka w Polsce. Zaczniemy sobie od Zabrza, gdzie miejscowy górnik dokonał ciekawego wzmocnienia, ściągając Japończyka Yosuke Furukawę. Jest to lewy napastnik, zawodnik ofensywny, który trafił do Polski z J-League. Grał wcześniej w drużynie Júbilo Iwata, to jest ekipa, która generalnie zajmuje jedno z ostatnich miejsc w lidze japońskiej, natomiast tam się wyróżniał, notował liczby, no i generalnie pokazał się z dobrej strony, czym też zapracował sobie na zagraniczny transfer. Być może to jest taki ruch nieoczywisty, mówię tutaj o samym zawodniku, który też no, nie był jakimś top playerem, jeżeli chodzi o ligę japońską, natomiast wierzę mocno w te ruchy, no między innymi Lukasa Podolskiego, który funkcjonuje trochę jak piłkarz, ale trochę jak dyrektor sportowy, bo generalnie mnóstwo tych transferów w przeszłości się obroniło. Mam oczywiście w głowie Lawrence'a Ennaliego, który trafił do Zabrza i właściwie w rok się wypromował i poszedł do M L S-u, czy też pamiętamy w przeszłości był to chociażby Daisuke Yokota, także ten, powiedziałbym, Kierunek, który obrał Górnik, jest naprawdę słuszny i ciekawy, a więc ściągamy zawodników z trochę nieoczywistych lig albo z tych niższych lig na przykład w Niemczech. Robimy z nich piłkarzy, gdzie rzeczywiście się bawią momentami na boiska ekstraklasy, no i potem jest transfer zagraniczny. Górnik zarabia, zawodnik się rozwija, a jednocześnie Górnik buduje swoją taką pozycję transferową w Europie i pokazuje też taki ciekawy kierunek, ciekawą drogę wielu zawodnikom, którzy na przykład często mając wiele klubów do wyboru, właśnie wskazują na Górnik Zabrze jako taka najlepsza ścieżka rozwoju, patrząc na te poprzednie ruchy, które dokonał Górnik na rynku transferowym. Furukawa będzie miał szansę zadebiutować w meczu wyjazdowym z Motorem Lublin, bądź też w tym meczu domowym z G K S-em Katowice, gdyż pod koniec września będzie wielkie święto właśnie w Zabrzu. No i zobaczymy, czy ten Japończyk dostanie szansę od Jana Urbana. I w ogóle jak sobie popatrzymy też na ofensywę Górnika, to wydaje się ona bardzo interesująca. O Lukasie Podolskim mówić nie muszę, bo jest to no, pan piłkarz, natomiast jest też młody Buksa, jest też Taufek Ismael, który moim zdaniem może w ogóle wyrosnąć na taką gwiazdę ligi i nawiązać do na przykład właśnie wspomnianych wcześniej Yokoty, czy też Lawrence'a Naliego i stać się naprawdę takim top playerem. Natomiast właśnie pytanie, jak ten Japończyk się tutaj odnajdzie w zespole Jana Urbana, bo tak jak powiedziałem wcześniej, ta ofensywa wygląda ciekawie, dużo indywidualności, no i wydaje się, że ten Górnik może funkcjonować na wysokim poziomie. Zobaczymy, jak to będzie też wyglądało z perspektywy całego sezonu, w co Górnik będzie celować. E, pamiętamy, przed przerwą na kadrę porażka z Lechią, natomiast wcześniej kilka dobrych meczów, kilka dobrych wyników. E, no i generalnie trzeba ten Górnik obserwować, bo te poczynania ofensywne tego zespołu wyglądają fajnie, no i rzeczywiście jest w tym zespole duży potencjał. No i pytanie, jak się odnajdzie w tym zespole nowy zawodnik sprowadzony z Japonii. I teraz patrzymy na Lecha Poznań, a więc na działania transferowe Kolejorza na tym rynku. Pod koniec okienka do klubu został ściągnięty Stjepan Lončar. To jest jedenastokrotny reprezentant Bośni, bardzo ciekawa postać, zawodnik, który grał w europejskich pucharach, który grał w lidze chorwackiej, kazackiej, w barwach Astany, gdzie właśnie grał w lidze Konferencji Europy, a też ostatnio był związany z Ferencvárosem. Generalnie liczby ma dobre, bo to jest piłkarz ofensywny, no i w lidze węgierskiej tutaj potrafił strzelić pięć bramek, zanotować cztery asysty na przestrzeni rundy wiosennej minionego sezonu. No i zobaczymy, jak ten środkowy pomocnik, bo taki zdefiniowany, sobie w Lechu poradzi. Oczywiście trzeba powiedzieć, że tutaj jest pewna luka, którą można wykorzystać, jeżeli chodzi właśnie o tę nową postać. Mowa o odejściu Jespera Karlströma do Udinese, no i też nie ma Niki Kwekweskiriego, więc wydaje mi się, że ten dwudziestosiedmiolatek powinien się w zespole z Wielkopolski odnaleźć. Zobaczymy, jaki patent będzie miał na niego trener, lider Ekstraklasa, więc Niels Frederiksen, bo obecnie Lech funkcjonuje dobrze. No i pytanie, czy ten nowy elemencik tutaj wkomponuje się w tę maszynę i czy rzeczywiście Kolejorz będzie dalej regularnie punktował, jeżeli chodzi o liczby, o takie gdzieś powiedziałbym wrażenia, patrząc po samych statystykach, to Lončar wygląda ciekawie, natomiast pytanie, jak to będzie wyglądało na boisku Ekstraklasy, bo też doskonale wiemy z przeszłości, że wielu ciekawych zawodników no, od naszej ligi się odbiło. No i właśnie pytanie, jak tutaj ten dwudziestoośmiolatek się odnajdzie, który wkrótce też będzie miał szansę debiutu, zaraz po tej przerwie na kadrę. Na tej liście nie mogło oczywiście zabraknąć Patryka Klimali, który wreszcie, mówiąc wprost, opuścił Śląsk Wrocław, wypożyczenie na rok do Sydney F C, natomiast no też trzeba powiedzieć i tak gdzieś tutaj e, powiedziałbym e, zaapelować, że kibice Śląska nie do końca mogą być spokojni, gdyż to jest tylko wypożyczenie, natomiast z opcją. No i pytanie właśnie, jak Klimala odnajdzie się z naszej perspektywy w tej egzotycznej lidze, no i czy tutaj Sydney F C będzie chciał go wykupić, czy tam się obroni, jeżeli chodzi o swoje umiejętności piłkarskie. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o te wspomniane umiejętności piłkarskie, to myślę, że to jest gdzieś duży znak zapytania, bo doskonale wiem, że przez dziesięć miesięcy w Śląsku Wrocław ten napastnik nie strzelił ani jednej bramki, został po sezonie odstawiony przez Jacka Magierę, grał tylko w zespole rezerw, gdzie regularnie strzelał, natomiast no, wydaje mi się, że poziom rezerw Śląska Wrocław no to gdzieś nie pasuje do tych oczekiwań, z którymi wiązaliśmy Klimalę, kiedy trafił do W K S-u. Porównując też gdzieś te historie finansowe, bo to też nie jest wielka tajemnica, że zgarniał mnóstwo kasy Klimala, a właściwie nie dawał sportowo pierwszemu zespołowi nic. No i tutaj myślę, że taki duży kamień może spaść tutaj z serc kibiców Śląska Wrocław, że tego piłkarza już nie ma. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, no zobaczymy za dwanaście miesięcy, jaka będzie decyzja włodarzy Sydney, czy tego zawodnika będą chcieli wykupić, czy jednak Klimala wróci do Śląska, no i znów będzie grał w rezerwach. Fakty jednak są takie, że potworny zawód, w ogóle przestrzelony tutaj ruch, jeżeli chodzi o pion sportowy Śląska Wrocław, jedno z takich chyba największych nieporozumień transferowych ostatnich miesięcy w Ekstraklasie, albo nawet takie chyba największe nieporozumienie transferowe w tamtym sezonie. Myślę, że obok Sonnego Kittela to są takie dwie mocne kandydatury, jeżeli chodzi o taki największy flop transferowy. I teraz patrzymy na zespół mistrza Polski, a więc Jagiellonia Białystok. Z zespołu Białostoczan odszedł Jakub Lewicki. Myślę, że to nie jest transfer absolutnie zaskakujący, gdyż zwyczajnie Lewicki w klubie z Białegostoku nie grał, nie dawał mu szans Adrian Siemieniec, natomiast też tam dochodziły jakieś takie historie zakulisowe, więc problem z porozumieniem się, jeżeli chodzi o nową umowę. No i finalnie Lewicki postanowił, że odejdzie z Jagiellonii i trafił do Piasta Gliwice, gdzie rzeczywiście będzie mógł liczyć na regularne granie, natomiast no to też nie był chyba taki piłkarz, który się obronił umiejętnościami. Oczywiście wiem, że to jest młody chłopak, ledwie osiemnastoletni, natomiast na przykład przykład tutaj Dominika Marczuka pokazuje, że jesteś w stanie się obronić umiejętnościami w młodym wieku i też grać regularnie, zwłaszcza że jest przepis o młodzieżowcu. Natomiast pytanie, jak to będzie wyglądało w Piaście, czy tutaj Aleksander Vuković będzie na niego stawiał, bo jest to rzeczywiście chłopak z potencjałem, natomiast wydaje mi się, że trzeba też będzie mu wymyśleć pozycję, bo to jest ewidentnie wahadłowy, który czuje się dobrze z piłką przy nodze, a jednocześnie fajnie gra, jeżeli chodzi o piłkę ofensywną, gorzej pewnie z obroną, no i właśnie pytanie, jak tutaj się odnajdzie w klubie z Gliwic. Natomiast jak już jesteśmy przy takich, powiedziałbym, ciekawych transferach zawodników, którzy nie stanowili dużej wagi w swoich klubach, to też warto powiedzieć o Jakubie Myszorze, a więc bohaterze tego jednego z najdziwniejszych transferów z Cracovii do Rakowa minionej zimy. W tej chwili, pół roku później, Myszor znów zmienił barwy klubowe, tym razem to jest wypożyczenie do pierwszoligowego Ruchu Chorzów, gdzie wydaje mi się, no, ze stuprocentową pewnością będzie otrzymywał więcej szans od Dawida Szulczka, który niedawno objął niebieski, natomiast też to jest taki transfer z gatunków dziwnych. Mowa tutaj o zawodniku, który no, generalnie nie błyszczy ostatnio w Krakowie, mówię o tym okresie, kiedy przychodził do Rakowa. No i też pytanie właśnie, jak to będzie wyglądało w Ruchu, gdzie przecież w zespole z Częstochowy właściwie nie grał. Można było mu liczyć nie tylko mecze rozegrane, ale właściwie minuty, bo to był piłkarz marginalny, z którego usług nie korzystał poprzedni szkoleniowiec Rakowa, a więc Dawid Szwarga. Natomiast pytanie, jak to będzie na poziomie pierwszej ligi, gdzie teoretycznie Myszor powinien wyglądać dużo, dużo lepiej. Natomiast też pytanie, czy tutaj znajdzie na niego jakąś pozycję, jakiś pomysł Dawid Szulczek, który niedawno objął Ruch Chorzów. No moim zdaniem to jest chłopak z potencjałem, natomiast te kontuzje no niebywale utrudniły mu życie. Pamiętam ten sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, a właściwie początek tych rozgrywek, kiedy właśnie Jakub Myszor, także Michał Rakoczy, no to był taki duet, który sprawiał niemożliwe problemy rywalom, potem to się wszystko rozjechało, no i właściwie też pozycja w Krakowie Rakoczego nie jest najlepsza, mówiło się sporo o odejściu, natomiast puentując jakby wątek Myszora, no ja chłopakowi oczywiście kibicuję i wierzę, że tutaj się w ruchu odbuduje, natomiast no z jego perspektywy na pewno to, był, to była przemyślana decyzja, żeby opuścić zespół Mistrza Polski, bo jestem przekonany, że otrzymał taki sygnał od Marka Papszuna, że zwyczajnie nie będzie regularnie grał w zespole Rakowa. I na samym końcu powiedzmy sobie dwa słowa na temat Adnana Kowacewicza, więc kolejny z tych byłych zawodników Rakowa Częstochowa, natomiast tutaj nie mówimy o takim typowym transferze, a więc przejściu z klubu A do klubu B, tylko tutaj Kovačević rozwiązał swoją umowę z Rakowem, gdyż był związany z kontraktem i zasilił pierwszoligową Miedź Legnica, więc podobnie mówimy o historii, kiedy zawodnik opuszcza Raków i trafia do pierwszej ligi, natomiast tutaj jakby to jest zupełnie inny case. Kovačević po pierwsze był dużym flopem transferowym, ledwie rok grał w Rakowie, natomiast no to była jednak duża pomyłka. Ja w ogóle mam wrażenie, że tutaj zespół Rakowa, ściągając Kowacewicza, miał przed oczami tego piłkarza, który występował w Koronie Kielce. Pamiętamy, po tym czasie no trochę się zmieniło, jakby też sama gra Kowacewicza też uległa zmianie. Niestety mowa tutaj o regresie, stąd też niezadowolenie Rakowa sprawiło, że ten zawodnik rozstał się z klubem i trafił do Miedzi, gdzie umówmy się szczerze, tam z pewnością częściej będzie z jego usług korzystał Ireneusz Mamrot, oby zawodnikowi się wiodło, bo to generalnie nie jest zły piłkarz, natomiast okazuje się, że to był jednak za wysoki próg, jeżeli chodzi o Raków Częstochowa. No i żeby sobie pewne rzeczy podsumować, tak wygląda ta lista najciekawszych transferów w deadline day w Polsce, a więc to, co się działo pod koniec okienka. Jak w tej chwili widzicie, zawodnicy, o których już powiedzieliśmy, a więc Yosuke Furukawa, Stjepan Lončar, Patryk Klimala, Jakub Lewicki, Jakub Myszor i Adnan Kovačević. Tak to wyglądało? Możecie dać znać, który transfer waszym zdaniem jest najciekawszy, który ruch tutaj wygląda najlepiej. I oczywiście też warto powiedzieć, że w tych niektórych okienkach, więc na przykład Grecja, na przykład Turcja, coś się jeszcze może wydarzyć, no i kto wie, być może jeszcze ci zawodnicy Ekstraklasy opuszczą właśnie naszą ligę na rzecz którejś z tych wymienionych, natomiast no jakby cały czas nie mówimy pasji, jeżeli chodzi o transfery, być może coś się wydarzy i też oczywiście będę miał rękę na pulsie, jeżeli chodzi o takie ciekawe doniesienia transferowe bądź tematy potwierdzone. Jeżeli coś się wydarzy, to oczywiście nagram na ten temat odcinek. Tyle ode mnie na dzisiaj. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, Piotr Rzepecki. Wielkie dzięki, do zobaczenia i pozdrawiam.